No trzeba. Cappuccino. Piątka. Mmm. Czwórka. Siódemka. Bim, bim, patapim, wojenkę tupi. Albo idź z albo nie. Bo nie, yy, szóstka. Dziewiątka. O, jedyneczka. Lila, lila. Wyni akabusyni. Dziesiątka. O, dwójeczka. Hmm. Jeszcze raz ten jakim zrobimy, bo też mi się tak... Jednak nie lubimy, bo się... Jestem w kinie i śpiewam. Nie, mi się nie podoba. E... Nie, no niemożliwe. A potem tylko ciekawi. Okej. Hmm? Pięć milionów. Yy, myślałam, że więcej, że będzie takiego się... Musiał to być Jankus, Jankik psów. Lubię takie psy. O, Golden Divine dwuja. Co to za pies? Nie znam. O, owczarek niemiecki, dobra. To lubię. Nie. Nie kojarzę takiego psa. O, to, to są takie małe, ale fajne. Fajne są te jamniki. To jest chihuahua? To jest moje? Nie. Nie wiem. Dobra. Dziesiątka. Nie! Dobra. Ranking z ciasteczek. Wierzba. To są takie fajne. Yy, bo tam się znajdą na piątkę. Nie znam. Dziewiątka. Też nie znam. Co to jest? O, to, to jest takie, no tak, takie, no ja by to zjadł. Te, ja zapomniałem, smooth, nie, coś z naszych. No ma szóstka. No, dziesiątka, beznadziejna. Z nadzieniem. Ósma. Ja bardzo, nie, nie, nie zbyt bardzo z nadzieniem lubię. Trzy. Pieniczki jedyna. No i wafelki, no dobra. To spotka mnie w dwudziestym piątym roku. Alkohol. Co? No to wiem.